Siemano w, w kolejnym super odcinku. Dobra, czas start. Wow, ta gra na pewno... Witaj Gniewku dwa tysiące trzynaście. No wiem, gdzie tak się nazywam. A, no I tell me yourself. O nie, nie zdążyłem. A, to za szybko to znika. Na pewno wam się spodoba ten odcinek. Na pewno, na pewno wam się spodoba. Oj. Ta gra na pewno nie będzie straszna. Jak będzie, to będę krzyczał. Ha, ha, ha. To na pewno. O, wstaję, wstaję. Bo jestem nubkiem. O, bo ta gra na pewno będzie... Poczekajcie. Dobra, już wróciłem. O, jest czwarta rano. Zebrałem pieniądze. W kształcie. Dobra, wychodzimy. Dobra. Czas pierwszy trofeum zabrać. Em, poczekajcie. Już, już, nie martwcie się. Już jestem. O, ty gliny, ty. Jest. O, bo. Nic, nic. dziesięć milionów wizyt. O.
Well, obviously we have a knife in the kitchen. He's climbing windows, chopping your people up, chopping, chopping. So you better hide your kids, hide your wife, hide your kids, hide your wife, hide your kids, hide your wife, hide your husbands, 'cause he's slicing everybody out there.
Jej! Pierwszy, pierwszy trofeum.
You don't have to come and confess. We're looking for you.
Pierwsze trofeum.
We're gonna find you. We're gonna find you. You can run and tell that, run and tell that, run and tell that.
Jej!
Night, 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 night.
Oj.